Hej, nazywam się Agata Ceglecka i jestem specjalistką od H R i szwedzkiego prawa pracy. W podcaście Kierunek Szwecja daję Ci wiedzę, która realnie przybliży Cię do celu, czyli znalezienia pracy Twoich marzeń w Szwecji. Owocnego słuchania! Jaka jest definicja pojęcia arbete hemifrån, czyli praca z domu? Taka, że pracodawca rekomenduje pracownikowi wykonywanie swoich służbowych zadań z domu zamiast z miejsca pracy, na przykład biura. Ta sytuacja różni się w praktyce od warunków, które wchodzą w zakres na przykład umowy o pracę na dystans. Innymi słowy, w obliczu szwedzkiego prawa pracy to nie jest to samo. Jednak jest coś, co łączy oba te typy pracy, mianowicie odpowiedzialność pracodawcy za bezpieczne środowisko pracy dla zatrudnionego. Pozostańmy przy pracy z domu. Szwedzi używają też sformułowania biuro hybrydowe, hybridkontor. To Arbetsmiljölagen, czyli prawo o środowisku pracy, reguluje zobowiązania pracodawcy wobec pracownika i ono też mówi, że pracodawca musi zrobić wszystko, co jest konieczne, żeby zapobiec narażeniu pracownika na utratę zdrowia lub wypadek. Żeby osiągnąć zdrową i zbalansowaną sytuację zawodową do pracy w domu, konieczna jest współpraca i regularny dialog między szefem a pracownikiem. W sytuacji, kiedy pracowników pracujących z domu jest wielu, konieczne są wytyczne, które zawierają składowe systematycznego działania na rzecz bezpiecznego środowiska pracy, po szwedzku det systematiska arbetsmiljöarbetet. W praktyce może to oznaczać, że pracodawca poprosi pracownika o udokumentowanie za pomocą zdjęć domowego miejsca do pracy po to, żeby ocenić, czy spełnione są podstawowe wymogi dotyczące ergonomicznego biurka i krzesła. Pracownik dostanie też garść porad, jak codziennie postępować, żeby zachować balans między życiem prywatnym a zawodowym, mimo że rozgrywa się ono pod jednym dachem. Więc mówi się o tym, żeby oczyścić obszar przeznaczony na biuro po skończonym dniu pracy po to, żeby dom pozostał domem, nawet jeśli tymczasowo jest też miejscem pracy. Sugeruje się używanie systemu do digitalnych spotkań albo telefonu, jeśli ma się coś komuś do powiedzenia. My ludzie potrzebujemy się widzieć i słyszeć i pytać o to, jak właściwie się czujemy. Należy też pamiętać, że żadna pozycja do pracy nie jest dobra, jeśli trwa zbyt długo. Bezruch szkodzi, a ruch służy, więc zadaniem pracodawcy jest motywowanie pracownika do pamiętania o częstych zmianach pozycji oraz o regularnych spacerach czy krótkich przerwach na gimnastykę. Bo zgodzisz się ze mną, że pracując w domu łatwo unieruchomić się przed komputerem na długie godziny. Dłuższe niż w pracy? No jasne, że tak. W pracy idziesz porozmawiać do koleżanki z innego działu, do automatu z kawą, idziesz napić się wody albo kupić drugie śniadanie. A pracując w domu tego nie robisz. Na koniec kwestia sprzętu do pracy. Pracodawca musi zapewnić Ci wszystko, co jest Ci potrzebne do pracy w domu, czyli najczęściej ekran, klawiaturę, wygodne krzesło biurowe czy podstawkę pod laptop dającą możliwość pracy na stojąco.
To wszystko składa się na bezpieczne środowisko pracy. A jeśli słuchałaś, słuchałeś wcześniejszych odcinków rozwiązania pracy z domu w Szwecji. W Szwecji mówi się o psychosocjalnym środowisku jako elemencie składowym bezpiecznego miejsca pracy. Więc twoja szefowa czy twój szef jest zobowiązany kodeksem pracy do dopilnowania, że masz wszystko, czego potrzebujesz do prawidłowego wykonania twoich służbowych zadań, a jeśli zauważą coś, co ich zaniepokoi w twoim zachowaniu, muszą działać. Pierwszym krokiem zawsze jest rozmowa na temat aktualnej sytuacji i twojego samopoczucia. Nieźle, nie sądzisz? Możliwość pracy z home office to niewątpliwie przywilej. W odcinku za tydzień opowiem Ci o innych przywilejach dla pracowników zatrudnionych w Szwecji. Po więcej informacji zapraszam Cię na stronę w w w kropka kierunek szwecja kropka com. Tam też znajdziesz notatki do każdego odcinka. Vi ses i Sverige!